Everything I've done in my life, I've done for my children.
Sukcesja to absolutnie rewelacyjny serial, trzymający w napięciu, ze świetnie podaną historią, genialnie zarysowanymi bohaterami, a wszystko to ubrane w przemyślaną i całkiem oryginalną pracę kamery. I chciałem się dzisiaj zająć właśnie podejściem twórców do sposobu ukazywania tej smutnej rzeczywistości, skorumpowanej, pozbawionej etyki i moralności. Świata, w którym nie ma litości, każdy dąży do swoich celów i nie powstrzyma się od użycia nawet najbardziej podłych sztuczek.
I thought my family was fucked up. This is next level.
Zatem porozmawiajmy sobie o pracy kamery w Sukcesji. Oczywiście, jeśli bym was teraz zapytał, co wam się rzuca w oczy, jeśli chodzi o prowadzenie kamery w tym serialu, to myślę, że większość z was bez większych problemów powiedziałaby, że jest ona trzęsąca się, chaotyczna i prowadzona z ręki. Powiedzielibyście to całkiem zresztą słusznie, jednak możemy tutaj znaleźć tak zwane drugie dno. Wbrew pozorom praca kamery w Sukcesji kryje sporo ciekawych technik, które nie są zbyt często stosowane w kinie. Ba, szczerze wam powiem, że trudno mi znaleźć teraz przykład innej znanej produkcji, która by z tak dużym powodzeniem przedstawiała tak charakterystyczne wizualne chwyty. Co więcej, aby dodać pikanterii, zdradzę wam, że są to elementy typowe raczej dla półprofesjonalnych produkcji lub wręcz relacji z wydarzeń i różnych eventów, a nie filmów i seriali fabularnych.
We're going to be the #1 media conglomerate in the world.
No dobrze, przejdźmy do rzeczy. Oczywiście u podstaw tych wszystkich technik, o których tutaj opowiem, leży rzucająca się w oczy, trzęsąca się kamera. W tym przypadku nikt nie odkrywa czegoś nowego i jej zastosowanie jest wręcz klasyczne. Akcentuje surowość, naturalność, dokumentalny charakter. Świat przedstawiony wydaje się nam bardziej rzeczywisty, mniej filmowy. Całość sprawia wrażenie, jakby była produkcją dokumentującą wydarzenia, które się właśnie rozgrywają, a nie filmem wyreżyserowanym. Takie podejście w przypadku Sukcesji się świetnie sprawdza, gdyż jest to film dość przyziemny. Całość to tak naprawdę rozmowy w różnych pomieszczeniach i w różnych ludzkich konfiguracjach. Nie mniej, nie więcej. Całe napięcie, suspens, wszystkie emocje oparte są na tym, co mówią bohaterowie, jak to mówią i jak się zachowują. Czyli w pewnym sensie serial ten ukazuje zwykłe życie. Oczywiście zwykłe w tym sensie, że jest całkiem prawdopodobne, że w pewnych grupach społecznych konflikty zawodowe i prywatne załatwia się dokładnie w tak nieczyste sposoby. Wprowadzenie kamery jeszcze bardziej akcentującej naturalność przekazu i jego surowość świetnie się sprawdza. W Sukcesji obserwujemy przysłowiowe wejście z kamerą w życie tych bohaterów. Ten serial ogląda się trochę tak jak zapisy z programów typu Uwaga, gdzie dziennikarze zaglądają za kulisy życia zwykłych ludzi. Tylko tutaj zaglądamy za kulisy życia osób pracujących na wysokich szczeblach ogromnych korporacji.
Well, he asked me to run the company. I'm kidding.
Am I?
Ta roztrzęsiona, chaotyczna z pozoru kamera kryje kilka niespodzianek. Pierwsza charakterystyczna rzecz to szybkie zoomy, czyli te punktowe zbliżenia na twarz aktorów. Szczególne ich natężenie znajdziemy w pierwszym sezonie i, będąc szczerym, w mojej ocenie aż zbyt duże, ale w kolejnych również bardzo często występują. Oczywiście z jednej strony jeszcze bardziej potęgują ten chaos wynikający z dokumentalnej pracy kamery, ale dla nas istotne jest nie to, że często występują, a to kiedy występują. Wyczucie momentu zastosowania tego dynamicznego ruchu jest kluczem do zrozumienia tej techniki. Popatrzcie na przykład na tę scenę i zwróćcie szczególną uwagę na to, kiedy pojawia się zbliżenie.
Just did. Shut up. Fuck you. Watch your movie.
Fuck you.
Okej, a teraz na tę scenę
Might be your last good one for a decade or so.
Hmm?
The crew situation.
i na tę.
I feel like we've hardly had a chance to connect.
Well, here we are.
Here we are.
Dobra, wystarczy. Co łączy te wszystkie ujęcia? Fakt, że zbliżenie następuje, nim dany bohater wypowie swoją kwestię dialogową. Wręcz kilka sekund wcześniej. Zobaczcie jeszcze raz. Mamy zbliżenie, nienaturalne wręcz wyczekanie
Chance to connect.
Well,
i dopiero później pada wypowiedź aktora. Ta technika stanowi zupełne zaprzeczenie jakimkolwiek filmowym regułom i zasadom montażowym. Nie tak dawno przygotowałem dla Was materiał o budowaniu emocji w scenach dialogowych. Zwróciłem tam uwagę na to, że zbliżeniami akcentujemy ważne kwestie wypowiadane przez aktorów. Bliskie plany pojawiają się w momentach, które są emocjonalnie istotne. Jednak zawsze te zbliżenia pojawiają się w momencie, gdy aktorzy wypowiadają swoje kwestie. Nigdy za wcześnie lub za późno. A w sukcesji prawie zawsze zbliżenie wydaje się wręcz nietrafione. Mówiąc wprost, sprawia wrażenie ujęcia źle nakręconego. Tak jakby operator kamery pomylił się i wykonał zbliżenie zbyt szybko lub zbyt późno. Całość sprawia wrażenie, że te zoomy występują nie wtedy, kiedy na pewno padnie ważna wypowiedź, ale wtedy, kiedy osobie stojącej za kamerą wydaje się, że taka wypowiedź może paść z ust aktora. Czasami też przesunięte jest to w drugą stronę, czyli dozumowanie wykonane jest z opóźnieniem, tak jakby operator przegapił odpowiedni moment wykonania zbliżenia. Jeszcze bardziej akcentuje to tą naturalność przekazu. Mamy wrażenie, że operator kamery również doświadcza wydarzeń w czasie rzeczywistym, razem z nami. Tak jakby te sceny faktycznie się odbywały i były tylko dokumentowane. Operator nie wie, kiedy dokładnie wykonać zbliżenie na istotny moment dialogu i robi to z wyprzedzeniem.
Is he okay?
I guess he died.
Kolejna technika istniejąca w tej samej szufladce wizualnej to szukanie kamerą aktorów. Czasami sceny w sukcesji sprawiają wrażenie w ogóle nieinscenizowanych, co oczywiście jest tylko wrażeniem. Jestem absolutnie przekonany, że prawie wszystko jest idealnie zaplanowane, tylko zaplanowane w specyficzny sposób, aby sprawiało wrażenie niezaplanowanego. Bardzo często, szczególnie gdy aktorzy poruszają się, kręcą po pomieszczeniu, przechodzą w grupach z miejsca na miejsce, Kamera sprawia wrażenie zagubionej, tak jakby operator nie był pewny, gdzie przejdą aktorzy i na kim się skoncentrować. Do tego bardzo często niektóre postaci zasłaniają osoby mówiące, wchodzą w kadry, ogólnie panuje spory chaos. Kamera sprawia wrażenie zagubionej i niepewnej. Panicznie łapie najważniejsze elementy sceny i tak jakby sama nie mogła się zdecydować, co tak naprawdę jest najważniejsze.
Listen, but you told Frank Vernon.
I hinted.
We
Następna technika świetnie współgrająca z pozostałymi to utrzymywanie ujęcia na osobie, która nic nie mówi.
Oh, yeah. Big man. Big brother.
Filmy raczej przyzwyczaiły nas do tego, że jeśli jakiś aktor wypowiada swoją kwestię dialogową, to widzimy go w kadrze. Ewentualnie reżyser pozwala na ukazanie milczącego rozmówcy, ale tylko jeśli na jego twarzy dzieje się coś istotnego, jego mimika jest ważna dla przebiegu sceny, dla budowania relacji, emocji itd. Ale ogólnie przyjęte jest, że w ujęciu widzimy osoby, które mówią, a nie patrzą się w przestrzeń. Tymczasem w sukcesji wcale nie jest to takie oczywiste. Mamy tutaj kontynuację tego zagubienia operatora kamery. Zobaczcie, ujęcie jest utrzymywane na aktorze, mimo że zaczęła już mówić inna postać.
Just say no?
Well, how do we feel about saying no to the president right now?
Oh, I would love to say no to the president.
I mean, he can't talk to Dad. Can we just tell him to...
Tak jakby nie dało się w montażu użyć innego kadru i trzeba było przykryć wypowiedź w zasadzie czymkolwiek. Dopiero po kilku sekundach wreszcie obserwujemy cięcie lub szwenk kamery i możemy oglądać aktora, który wypowiada swoją kwestię.
Stop! Security! Back off! This is executive level business!
Podsumujmy sobie zastosowane tutaj techniki. Szybkie zbliżenia kamery, które nie trafiają, pojawiają się zbyt szybko lub zbyt późno, chaotyczne szukanie aktorów, gubienie ich, niezdecydowanie w pracy kamery, wreszcie spóźnione cięcia i szwenki, przedstawianie osób, które aktualnie nie robią w kadrze nic istotnego. Wszystkie te techniki uzupełniają nadrzędne wizualne podejście, czyli trzęsącą się dokumentalną kamerę. Nasuwają mi się dwa najważniejsze wnioski. Po pierwsze, wszystkie te techniki nie są charakterystyczne dla filmów fabularnych. Za to są typowe dla realizacji z eventów, konferencji, koncertów, wszelkich wydarzeń, które trzeba udokumentować, a które nie są wyreżyserowane. Jeśli są wśród moich widzów osoby, które realizują tego rodzaju zlecenia, czyli lecą z kamerą nakręcić na przykład konferencję lub jakiś korporacyjny event, to myślę, że wszystkie wymienione przeze mnie cechy takich realizacji bardzo dobrze znają. Szukanie kamerą ważnych wydarzeń, łapanie wszystkiego, co wydaje się istotne, czekanie na ciekawą wypowiedź, chaotyczne zbliżenia i oddalenia, staranie się przewidzieć, co tak naprawdę jest istotne do nakręcenia. To wszystko wpisuje się w dokumentalną pracę operatora pracującego przy takim zleceniu. I wszystko to zostało wykorzystane podczas kręcenia Sukcesji, właśnie po to, aby jeszcze bardziej dodać realizmu. Drugi wniosek, który wpadł mi do głowy, to fakt, że w Sukcesji kamera tak naprawdę jest jednym z bohaterów serialu. Nadaje scenom odpowiedni ton, swoim nieobliczalnym zachowaniem świetnie buduje atmosferę, Wreszcie swoim niezdecydowaniem, chaotyczną pracą sprawia, że jest bardziej organiczna, taka ludzka. To troszkę tak jak z tymi zleceniami eventowymi, o których wam mówiłem. Sukcesja sprawia wrażenie, jakby ktoś wysłał operatora kamery, aby udokumentował życie konkretnych ludzi. Bez scenariusza, bez planu, po prostu idziemy na żywioł. I to podejście sprawdziło się rewelacyjnie.
And remember, money wins. Here's to us.